Informację, że wszyscy są już tutaj na mecie, którzy odebrali numery.
Szymon, jak nastawienie?
Także spokojnie, nerwy na wodzy.
Bojowo? Wykasuj sobie ten.
Dbamy oczywiście o to, żeby ten start był bardzo bezpieczny. A bezpieczny będzie, to troszeczkę gdzieś tam kojarzy. Na kolarstwie się ciut znam. Życzę Wam mocnej nogi. Niech to będzie dobry rowerowy dzień w gminie Bledzew. Jesteście w takim punkcie historii tego roku 2025, że to właśnie Wy swoimi nogami rozpoczynacie sezon MTB w Polsce. Nie ma dzisiaj wyścigu w Polsce, to Wy rozpoczynacie.
Niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat.
A my na tej wojnie ładnych parę lat i drodzy Państwo, wiecie, dziewczęta i chłopcy, że to jest wyścig charytatywny, więc w tym roku jedziemy dla oddziału Świętego Mikołaja, szpitala oddziału hematoonkologii w Szczecinie, więc bardzo proszę, jak to doktor Ociepa pięknie powiedział, wasz dobry, zdrowy ruch będzie pomagał tym dzieciakom, a właściwie te dzieciaki są beneficjentami waszego zdrowego ruchu.
Co? No. O, siema. Haha. Mini czy mega? A, okej.
Niech wam noga podaje, cali i bezpieczni, czekamy na was na mecie.
Fun? Co? Ja jadę fun i mega. No a jak? Pewnie.
2 minuty do startu, 2 minuty do startu, 2 minuty do startu.
Przecież to jest rajdowiec mały. Przecież to jest mała wyścigówka. No, zaraz jedzie. O, mi się Garmin wyłączył.
Gdzie jest w ogóle ten stadion?
Tam. Na wlocie do miasteczka. Po lewej stronie. Za mostkiem.
Daleko?
I ostatni komunikat techniczny od Andrzeja Muszalskiego.
Z 300 metrów.
Panie Andrzejku, tylko bliżej do kolarzy.
Rowerem, samochodem nie ma sensu.
Witam wszystkich i dziękuję za przybycie do Bledzewa. Także panowie i panie, dzieci, dzieciaczki, jedziemy pomalutku i jedziemy za strażakiem. Strażak będzie jechał z nami aż do końca, a zamyka wasz wyścig tam kolega tym jeepem.
Aż cieplutko robi, co?
Także powodzenia i miłego powrotu na stadion, na zupkę, ciasto i tak dalej.
Jeszcze czas.
90 sekund do startu, 90 sekund do startu.
Siema! Żyję! Żyję! Do ostatniej minuty! Do ostatniej minuty! Jestem!
Wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa, to pieśń o małym rycerzu. Dzisiaj w Bledzewie. Dla mnie jesteście rycerzami szerokiej opony, a więc tej właśnie do roweru górskiego. Sezon
Jeszcze czas, spokojnie.
kolarstwa górskiego MTB. Drodzy Państwo, na mocy posiadanego doświadczenia
Już jest 30.
Jeszcze chwila.
mikrofonu uważam za otwarty.
30 jakiś hit.
Minuta do startu.
No.
Minuta do startu.
Jedynym autem, jaki jeździłem, to mikrofalówka. Serio? Ja to
Wszyscy ci kibicują. Tam Marcin ci pokazywał kciuka, że będzie dobrze.
40 sekund do startu. Sprawdźcie jeszcze, czy dłonie dobrze leżą na klamkomanetkach, czy dobrze noga wpięta. Przypominam, start honorowy, 30 sekund do startu. Nie wyprzedzamy druha Roberta na
Czego nie masz?
Ja nie mam wpinanych.
kładzie.
Aha. Na spokojnie, synek, bo...
Czy dobrze noga wpięta?
Wpięta, wpięta.
U ciebie tak, u mnie nie.
<laughs> Spokojnie, synuś, bo jest dużo rowerków, żebyśmy nie mieli żadnej kraksy na starcie, a później ogień.
15 sekund do startu, 15 sekund do startu, proszę się przygotować.
To jest tylko 5 kilometrów, co to dla ciebie?
Minutę dajemy im luzu.
Dobrze, ty prowadzisz. Jedziemy twoim tempem, to jest twój wyścig.
Uwaga, pomóżcie wszyscy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Daj sobie start i spokojnie.
No to ho!
Pojechali!
A więc wyścig w Bledzewie, ten charytatywny właśnie się rozpoczyna i życzymy Wam wszystkiego dobrego. Niech się Wam w Bledzewie dobrze kolarzy, dobrze rowerzy. Kochani, bądźcie dzisiaj siłą.
Leć, leć, misiu. Nie zimno? No i dobra. Jedziemy. No teraz tak, bo to jest taki start honorowy. A wyścig się zacznie, jak zjedziemy z asfaltu. Spokojnie, jest dobrze.
No, napędzaj się. Ja jestem za tobą, nie bój się. Wszystko jest, ja jestem cały czas tutaj za tobą.
Nie damy.
Co?
Oj, nie damy.
No i jedziemy. Leć.
No i zaczyna się.
O. Goń, goń. Mniej hopka i więcej jechaj.
On sam
Sam? Dobrze. Mówisz, że na początku powoli?
powoli, 20 km na godzinę.
Dawaj, dawaj. No Szymonku, tu nie ma dystansu, żeby czekać. Jedziemy. Już prawie kilometr zrobiliśmy. Także ogień. Krzycz lewa, prawa i wyprzedzaj. Uwaga, prawa. Musisz mówić, jak chcesz wyprzedzać, żeby cię nikt nie stratował. No ciśnij. Jedź prawa i jedziemy. Szymuś. Przerzutka.
I ładnie, i teraz
I do góry ciśnij. I krzyż prawa, prawa. I pojechał.
krzyczcie, krzyczcie, że wyprzedzacie prawą.
Sorry. Tu skręcamy. No ciśnij, ciśnij.
Żeby jechać, miejsca i jedziemy. Najlepszy moment.
Pięknie.
Dobrze ciśnie.
Przerzutki masz, pamiętaj o tym. Po co się męczysz?
No i dawaj już szybszą przerzuteczkę. I jedziesz. No.
Franek, pamiętaj przerzutki.
I znowu szybsza. Pięknie. No nie bój się, spokojnie. I przerzutka, misiu. Przerzutka. Nie jeszcze? Okej. Jeszcze raz. <laughs> Ja, pięknie. Ale zasuwasz? No, ciśniesz. Możesz na stojaka też. Tu w lewo. W lewo. Pięknie. Jedź, jedź. Nie bój się, jedź. Leć. Masz jeszcze 3 przerzutki jak coś. <laughs> Cudownie. I w lewo. Ogień na piachu. Ogień. Ale zryw. W prawo. Nie musisz rączki wystawiać. To są zawody. Dogonimy ich? Damy radę? 21. Czemu nie? Już zaraz połowa trasy, Szymonie. Pięknie jedziesz.
My tu w prawo.
No.
Dobrze, zredukuj sobie bieg na lżejszy i się napędzaj. Zaraz tych dorosłych dogonisz. Super. A spróbuj tak jak zawsze na podwórku pod górkę. Wstań i ogień. Pięknie. Ciężko? Dobra, to jedź tak jak jest dobrze tobie. To są twoje zawody. I na lewo uciekaj. I wyprzedzaj. Nie? Okej. No, pięknie, pięknie. Dajesz radę. Już z górki będzie dobra droga.
To moje tereny.
No to przerzutki odpowiednie i jedziemy. Bieg zmień, bo się zapedałujesz. I tu na lewo jedź. Super. Świetnie, świetnie. Ja jestem za tobą. Jedź środkiem, na tym ciemniejszym jest równiej. O, pięknie. Masz jeszcze jedną przerzutkę. Za ciężko, tak? Dobra, to jedź tak, jak tobie dobrze. Tu już będzie z górki zaraz. Jeszcze 2 kilometry zostały.
A co?
Nie wiem. W prawo? W prawo.
28 na godzinę. Lecisz, lecisz, dobrze lecisz. Patrz tylko dobrze na drogę, żeby cię nic nie zaskoczyło. Jest super. Tu zaraz będzie w lewo. Zredukuj sobie dwa biegi do góry. W lewo tutaj będzie. Tak jak jest strzałka. Tutaj? Uważaj, uważaj, uważaj. Jeszcze w lewo. Zredukuj sobie biegi. No to fajnie wymyślili. Jeszcze redukcja. Nie? Jest dobrze? Okej. No to ciśnij.
Myślę, że jesteśmy w pierwszej piątce.
No chyba nie, synek. W pierwszej dwudziestce gdzieś. Tak, tam dużo rowerów przed nami pojechało. Jak nie lepiej. Ale ładnie dajesz. Goń, jeszcze chłopaka dogonisz. Mamy jeszcze kilometr na dogonienie go. Także ciśnij. Lewa strona ma mniej korzeni. Redukuj biegi, bo się zaraz zajedziesz. Ciśnij, ciśnij, misiu. Lewa strona ma mniej korzeni. Okej, no dobra. Pięknie.
No to po co oni to nie próbowali?
Po to, żebyś widział, gdzie jest niebezpieczeństwo, wiesz? Po to się farbuje. Także dajesz, dajesz, bo... No, pięknie jedziesz. Za ciężki bieg masz, synek. O. Dawaj, bo cię wyprzedzają. Dawaj, dawaj, nie poddawaj się. 3 dni temu byłeś najmłodszy ze startujących, także ogień. A później sprawdzimy listy. Lewa strona nie ma korzeni, mówię ci, synu, dawaj na lewo. Synek, lewa strona nie ma tyle korzeni.
Wiem.
To czemu jedziesz prawą?
Nie przeszkadzają.
Aha, nie przeszkadzają ci.
No, dawaj, dawaj. Już niedaleko. Redukcja. Pięknie. Aj, aj, aj. Ciśnij, ciśnij. Zmień bieg na lżejszy. I ogień. I tu w prawo. Leć. Tu już jest meta zaraz. Teraz już na całą parę leć, bo tu już jest meta. Jak będziesz wyprzedzał, to krzycz. Jedź, jedź, bo tu zaraz meta jest. No, ciśnij, ciśnij. Pięknie.
Właśnie na 2 minuty.
Już niedaleko. Pół kilometra niecałe. Ja już widzę metę. Goń. Za ciężki bieg masz. Zrób lżejszy bieg i pedałuj sobie.
Możemy z lewej?
Jasne. Nawet musicie. <laughs> Niech się młodzi ścigają.
No, ale mają werwę.
Tak.
Się nakręcają razem.
Gonisz, gonisz. Dajesz, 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 już niedaleko. Spokojnie. Masz siłę. To tylko w głowie ci się wydaje, że jej nie masz. Lżejszy bieg i ogień. No i ciśnij. Na siedząco ciężko, to na stojaka.
Nie ma co.
Dajesz, dajesz, nie poddawaj się. Nóżki mają siłę. Jedź na lewą stronę, jest lepsza droga. Jedź na lewą stronę. Jest bardziej wyjeżdżone. O, pięknie. Jeszcze 300 metrów. Tam już widać metę. Także lewą stroną jedź, nie po tym bagnie. I ogień. Super. Super, super. Ciśnij, ciśnij. Ciśnij, bo nas ktoś dogania. Już widać metę. Ja już przez krzaki widzę namiot mety. No, dajesz, dajesz. Pięknie. Dobrze jedziesz, pięknie. Super. Okej, ale sztosik.
No, ciśnij, ciśnij, ciśnij. Nie poddawaj się, do samego końca walczymy. Pięknie. Dajesz, dajesz, ale ogień. Jedź bardziej lewą, nie w tej dziurze. Super.
Brawo! Super!
Dawaj, dawaj, środkiem, ciskaj. Ekstra.
Więc walczą teraz zawodnicy o miejsce ósme na dystansie FUN.
Jedzie.
I drugą wśród kobiet, wśród dziewcząt, wśród pań, Agata Tomaszewska z Sulechów, ósmym zawodnikiem, a więc cały czas pierwsza dziesiątka.
Świetnie.
Krzysztof Gościniec mierzy.
Rób pauzę. Czekaj, Szymon, numerki, ej! Czekaj, zapauzuj sobie. W pierwszej dziesiątce jesteśmy. Czaisz bazę? Żyjesz? <laughs>
Zobacz, jak fajnie.
Jak dobrze słyszałem, to Szymon jest w pierwszej dziesiątce.
No, wy zamykacie pierwszą dziesiątkę.
No i super.
Brawo, gratuluję wam. Chodźcie.
Dobra, jedziemy na drugą stronę, ja się przygotować muszę.